Salon artystyczny to miejsce, gdzie można poznać osobistości ze świata sztuki i kultury. Spotkania odbywają się w MDK Koszutka w Katowicach. Rozmowy przeprowadza Rena Rolewicz-Jurasz.
Chcę i zapraszam ludzi interesujących do naszego salonu artystycznego.
Tym razem zaproszono Marka Niedźwieckiego, znanego dziennikarza muzycznego, prezentera programu Trzeciego Polskiego Radia.
A gościa chyba nikomu przedstawiać nie trzeba.
Niedźwieckiego od małego pochłaniały audycje radiowe.
Radio było jedynym naszym kontaktem ze światem, a radio grało dużo muzyki i moja siostra kochała się w Elvisie Presleyu. A ja pamiętam, że zakochałem się w Halinie Frąckowiak w jakimś 68 roku, kiedy zaśpiewała Napisz proszę.
Przygodę z radiem rozpoczął w studenckim Radiu Żak Politechniki Łódzkiej. Karierę kontynuował w Radiu Łódź, skąd w 1981 roku trafił do Trójki. Jego droga zawodowa to, jak sam mówi, splot sprzyjających okoliczności.
Od samego początku wierzę w przypadki. Są tacy ludzie, którzy mówią, że to wszystko jest gdzieś zapisane, że to wszystko... Być może tak, ale przypadki decydowały o tym, że jestem dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem.
W Trójce przez lata prowadził słynną listę przebojów programu trzeciego, która wychowała wiele pokoleń miłośników muzyki. Sam prezenter nie przypuszczał, że odniesie tak wielki sukces.
Może lepiej, bo gdybym wtedy wiedział, to pewnie już bym na serce umarł ze strachu, że nagle ja jestem wychowawcą muzyki kilku pokoleń trójkowiczów. Ale to bardzo miłe doświadczać po wielu latach takich sympatycznych spotkań i takich deklaracji, że dzięki mnie słuchają takiej, a nie innej muzyki.
Ja ciągle mam takie wrażenie, że jak się coś robi z pasją, to ludzie to czują i wtedy są i widzowie, i są słuchacze. Jak się czuje tę pasję, którą człowiek ma w stosunku do zawodu. Pan Marek ma taką pasję przez całe życie i myślę, że nawet odchodząc kiedyś z radia, ta pasja będzie z nim.
Goście salonu artystycznego dowiedzieli się więcej o listach przebojów, spotkaniach i wywiadach z największymi gwiazdami, o podróżach i zainteresowaniach.